Janusz-ex-pol wita Was w tym cudownym dniu. Zaczynamy od awansów tym razem, czyli jak zawsze. Bucek, przypominam, że on miał być tankiem, frontlinerem. Ciągle stoi w drugiej linii, ale ciągle montujemy z niego tanka. Także melee defense, fatigue. Chyba dodam mu hitpointy. Jeszcze ma trochę mało. Pomimo, że ma kolosa. Shield Expert chyba mu dam. Ale w końcu go przesunę do tej pierwszej linii. <laughs> Wciąż robię z niego tanka. On wciąż stoi w tej drugiej linii. Reymar, frontline. Plus 3, plus 3, plus 3. Ok, perk. Student, dodge. Całkiem sporo fatiga już ma. Dam mu rotation. Ostatnio trochę brakowało tego rotation. O, baziol. Proszę państwa. Niestety tylko plus 1 na melee skillu. Ale i tak to wezmę. Plus 1, plus 3, plus 4. I dam mu Sword Mastery. Ostatecznie wyląduje, coś czuję, z dwuręcznym mieczem. Może nawet w najbliższym czasie. Musiałbym tylko jakiś znaleźć. Albo kupić. Sword Mastery, a dobra. Jesteśmy trochę poranieni minimalnie, to się szybko wyleczy. Spoko. Ewentualnie można by jeszcze zrobić tak. Naprawmy to. Naprawmy to. Naprawmy to.
Idziemy do Dornen. 460, Successful Hunt. Wow, ale tanioszka. 363 i jakie tanie wino. Niesamowite. To niestety niezbyt dobra cena. Ale drogo to kupiliśmy. Ile nam zostało? Buy and sell trading goods. Wydawało mi się, że jest o dwa mniej mieliśmy. Albo mi się coś pomyliło. Albo to się liczy w momencie kupowania. Dobra, sprzedam to z lekką stratą. Nie, nie policzyło się teraz. To się chyba w momencie kupowania liczy. Oczywiście kupujemy te dice'y. Kupujemy to wino. Tanio bardzo. Wino jest niby pożywieniem, ale akurat na tym można robić biznesy również na handlu. Miód również, kurde, w zarąbistej cenie. Będzie nam trochę zaburzało tutaj ten wskaźnik. Dobra, to tutaj... Aha, jak tam tutaj są te ceny. Pójdą. Można by tutaj coś posprzedawać. To na przykład 50 sobie jeszcze zostawimy na głowę. To można sprzedać. Te flaile. Ten szajs. 105. Widły. Ale to sobie już zostawimy. Okej. Bardzo fajne miejsce do robienia handlu. Za chwilę będziemy mieli z tego dużo pieniędzy, mam nadzieję. Coś jeszcze chciałem.
A, dagger. Można daggera komuś lepszego dać. Komu by go dać? W sumie Baziel dobrze sieka. To będzie siekał jeszcze lepiej. Ktoś jeszcze nie ma daggera? Traksiu. Dobra. Daggery nareszcie mamy załatwione. No i ruszamy. O, faktycznie. Czyli to się liczy jakby chyba i kupione, i sprzedane. Trzeba tyle samo kupić, co sprzedać. A na początku sami mieliśmy jakieś towary, które sprzedaliśmy. I teraz w momencie kupowania to się przekręciło. Więc mamy spełnioną ambicję. Nareszcie, po takim czasie. Oczywiście z handlu nie zrezygnujemy. Będziemy dalej go uprawiać, ale już może bardziej uważnie. Udało się to zrobić. Wszyscy są euforik, eager, w ogóle cud, miód, wino, kobiety. Coś pięknego. <clears throat> Jest 28 dzień dodatkowo, bo informacja. Można by zrobić podsumowanie czwartego tygodnia, ale poczekamy do dnia 30. Co tu się dzieje? Jakieś wydarzenie. Hilmar. Dogfighting. No nie, no nie będziemy, kurde, naszych psów poświęcać do walki. Przecież to są psy, są maskotki. That's not going to happen. Nic się nie stało, dobra. Mamy dwie drogi. W prawo i w lewo. No tak, ponieważ mamy w ogóle trzy miasta, te takie południowe. Więc tutaj to się będzie wszystko jeszcze rozgałęziać. Pójdziemy w tę stronę. Nowe tereny. Jacyś brygantsi tutaj. O, zwykłe tagi. Z poacherami. 13 niby, ale sobie chyba ich ścigniemy. Dla expa chociażby. Jaki nasz stan jest? A, trochę nienaprawiona. Jak tutaj w ogóle to wygląda? Jeśli chodzi o sprzęt. Tu jest trochę zniszczony. Tu jest trochę zniszczony, tu jest trochę zniszczony.
Trzeba by ten zamienić, jeśli chcemy walczyć. Damy go od razu do naprawy. I tyle, i idziemy. Gonimy ich. Brigands. A few brigand poachers. Aha, a few. Czyli 2 do 3. Many. Many to jest 7 do 10 chyba, czy będzie max 10 tagów i 3 poacherów. No walczymy, co mamy zrobić. Wygląda, że całkiem ich sporo. Siekierka, mają slingi. Ten ma chyba łuk. O, mają Gutentaga. To jest dwuręczna broń. Mocna. Trzeba na niego uważać. Dobry dagger, miecze. To jest dagger, miecz, słaby flail. Siekierka, no. Nie chcę mówić, jak będzie, ale jestem pełen nadziei, że nie będzie źle. Sling. Baziola w tarczę. Łuk. Pudło. Podchodzą. No, wystawił się na strzał poacher. Muszę zrobić aimed shota. Aimed shot jest za 8 action pointów, więc więcej nic z nim nie zrobię, ale warto spróbować, bo zaraz go zastawią. 58. Na hita zdjęty. Coś pięknego. Tak właśnie powinni łucznicy działać. Dość późno ich otrzymaliśmy, więc jeszcze się nie rozwinęli dobrze. No Ragnar nie dosięgnie niestety, nawet aimed shotem. Mógł kogoś strzelić dwa razy.
Ale ja podejdę bliżej po prostu. Razem z resztą. Także czekamy. Tutaj froncik się zrobi. Czekamy. Hilmarem, czy ja chcę rzucać? Jak już jest w zasięgu, to podejdę i walnę od razu tym Hooked Blade'em. <clears throat> Pucek też musi poczekać na tą pierwszą linię. No ten niestety się trochę przyczaił. Ale jak ustawimy się tu, to on w następnej rundzie nas nie zaatakuje. Ważne, żeby nie podejść tu nigdzie bliżej, bo to jest straszliwa broń. Jest mocna bardzo. Z tej strony możemy ich otaczać, także możemy tak naprawdę nawet tu się poustawiać. Czyli brodziec tu. Czeka. Bolek tu. Czeka. Ryszard by podszedł tu. Albo nawet tu. Żeby ich pogonić. Mógłby wejść tu. Reimar tu. Baziol tu. Tu już można zacząć siekać tak naprawdę. Może tego. Trafiony. Kunibert. Roger. Ten ma bardziej niebezpieczną broń, więc będziemy siekać tego. Pudło. O, ten z tym slingiem podszedł. Mogę już niego wymierzyć, mam na to 29%. Czy chcę spróbować?
Czy jednak podejść? Tu podejdę, tu podejdę, tu podejdę, tu podejdę, tu podejdę. Podejdę. Nie chcę zostać tutaj odkryty na strzał bez obrony. Trafienie. Trafienie. Ło, ale mu zdjął. Biedaczek. Bucek. Pudło. Brodziec. Trafienie. Bolek. Pudło na 82. Jeszcze będzie chyba Reimar, tak. Ryszard niestety nie ma ataku. Reimar. No chyba tego. A, bo Makow już zdjął tamtego. A! Ubit. Kunibert. Trafił, ale nie zabił. Teraz wy. Sieknął. Trochę tam mnie haratają jednak. <clears throat> Te łotry. Ta siekiera trochę niebezpieczna, ale nic się nie stało. O! To jest cel. To jest cel. To jest cel. No troszeczkę presji wywarli. Zwłaszcza ten typek. <clears throat> Trochę mnie martwi. Mam nadzieję, że Bucek go trafi. Makowem wolałbym strzelać do tego. Ale ten jest zbyt chyba niebezpieczny jednak z tym Gutentagiem. A nikt tu nie podejdzie za bardzo. Z pomocą. A, Drax podejdzie z pomocą. Dwa kroki może zrobić, bo ma Polearm Mastery. Czyli Bucek musiałby przejść tu i walnąć tu, a Drax tu i walnąć tu. Dobra, strzelam do niego raz. Dwa. Oba trafione. Sling pudło. Shield wall pudło.
Badziol. Ohohoho, Jezu. Ale się zrobiła ta fala meksykańska. Coś pięknego. Drax poczeka jeszcze na wszelki wypadek, żeby tego typka machnąć. Mam nadzieję, że Bucek go zabije, żeby Drax mógł psa spuścić, żeby to wszystko wygryzł. Także czekam. Ragnar. A Ragnar nawet może do niego postrzelać. Zabił, dobra. Pudło. To teraz to już możemy się oddać czystej przyjemności. Myślę, że powinno się udać to. Aha, on ma priorytety, żeby będzie za uciekającymi. Dobra. Pyk, pyk. Aż mi kurde trochę ich żal. Biedaków. Dobra, wszyscy już ten. Ten jeszcze nie jest obstawiony. Jaka rzeź. Po prostu masakra. A ten już nie może. Tu może dwa kroki zrobić. Tu nawet mógłby dojść, zwiększyć szanse. Pyk. Pyk. Run them down.
Ja pierdzielę, ale rzeźnia. Szkoda amunicji. <clears throat> No to może bez komentarza pozostawię. Po prostu to skończę. Ach, jeszcze nie. Dobra, tutaj jakby nie ma za dużo do mówienia. Całkiem sporo expa nawet. 190, 130, 100. Awans Kuniberta, awans Hilmara. O, dostaliśmy tego Gutentaga. Dwuręczna broń. Spear Mace. Pomyślimy, co z nią. O, jest dobry dagger. <laughs> Upgrade daggera. Ponieważ to było szybkie, to tym razem zrobię szybkie awanse. Mamy Kuniberta i Hilmara. Hilmar chyba będzie łatwy, ponieważ Hilmar jest hybrydem. Czemu ma 45 tylko? Bo jest po prostu słaby, tak? Aha. To plus 4, plus 3, plus 2. No i nareszcie Polar Mastery dla hybrydy to jest po prostu coś pięknego. Teraz będzie się działo. W sumie Fatiga mógłbym dla niego trochę teraz dać, bo będzie robił magię. Kunibert. Frontline.
A w zasadzie flankowy. Melee defense. No fatiga trzeba dać. Nie wiem, plus 1, plus 3. Plus 1 trochę mało. Chyba jeszcze resolve'a mu dodam. Ok. I co my mu tam damy? Spearmastery damy mu. Już jestem flankowym takim. Tak mi to wygląda. Albo Brownie. Może Brownie, bo ma 69 fatiga tylko. O, dam mu chyba jednak. No chociaż tutaj też będzie mniej fatiga zużywa, jak mu dam Spearmastery. Może dam mu to i to, w sensie to, a potem następne tamto. No Brownie i tak będzie musiał prędzej czy później wziąć, niech ma. Okej. Jeszcze ulepszony nóż. Komu by go dać? Może Rychowi. Okej, pójdziemy jeszcze dalej. Kolejny rozstaj. Ciekawe, tutaj jakby wygląda, że jest trochę mniej miejsca na dzikość. Zwykle to jest pół mapy cywilizacji, pół mapy dzikiego, a tutaj no to już jest poza połową sporo. Jeszcze dalej idzie droga. Może dodatek coś zmienił. Droga długa jest, zaczynają się pustynie. Jakieś ślady. Abandoned Fortress. Bardzo dziwne, naprawdę. Może po prostu inaczej trochę te mapy wyglądają już z tym dodatkiem, bo tutaj już dochodzi do samego końca prawie, że.
O, mamy miasto. Czy nie? Nie, to jest tylko wieża strażnicza. Kawał drogi. Wow. Nieźle to wygląda. Tu prawie przy samym końcu mapy. Hikma. Large and rich city. Plantacje mają, tu jakieś ruiny. Duże to miasto. Może będą dobre ceny. Są dwa kontrakty z dwiema czaszkami. Nie ma w ogóle tools and supplies. O, jest ambush trade routes. Ceny będą jeszcze wyższe. Ciekawe, czy się uda to sprzedać za jakiś dobry hajs. Zobaczymy to w następnym odcinku. Na razie poczekamy. I będzie reszta w następnym. Dzięki, do zobaczenia.